Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w kolejnym odcinku z kariery Legii Warszawa. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować eliminację do Ligi Mistrzów. W pierwszym meczu wygraliśmy 4-2 u siebie, tylko że jest jeden mały problem, to było u siebie właśnie. Więc teraz jeżeli przegramy ten mecz, to musimy strzelić minimum 3 gole, żeby awansować. Ale dobra, postaramy się. Tak jak zawsze, Luquinhas z dwoma golami. Pierwsze co zrobię, no to przejdę sobie do konferencji. Dobra, więc pierwsze pytanie będzie od Miśka Kulki z 11 odcinka. Nadal jest tyle, tyle pytań z 11 odcinka, że dalej będę miał na ten i na następny odcinek. Czy zamierzasz wrócić do tradycji Legii i docelowo opierać się w większości na wychowankach i polskich zawodnikach oraz czy będziesz szukał wśród wychowanków nowego Deyny? Taki jest właśnie plan, żeby większość piłkarzy w Legii to byli Polacy. Taki jest pomysł, taki jest mój zamiar na budowanie Legii. Jeżeli chodzi o wychowanków, jeżeli będą na właściwym poziomie, jeżeli będą się pokazywać z dobrej strony, oczywiście mam zamiar budować Legię na wychowankach i tak powinno się w Polsce teraz robić. I czy będę szukał wśród wychowanków nowego Deyny? W tym momencie z takim szybkim wejściem, jaki miał Malinowski, myślę, że on ma szansę, żeby być nowym Deyną, tylko że no nie wiem, czy go nie sprzedamy. Chciałbym, żeby został na dłużej, chciałbym, żeby został na całą tą karierę, ale jeżeli się będzie rozwijał naprawdę bardzo, bardzo szybko, na przykład w tym momencie ma 75 oceny ogólnej, to już jest poziom, który no praktycznie chwyta transferu. Luquinhas ma 78 oceny ogólnej, więc już przerasta polską ligę. Ale tak, no ogólnie taki jest pomysł, żeby budować Legię na wychowankach. Kolejne pytanie jest od Jaśka i tutaj jest bardzo dużo pytań, więc odpowiem sobie na tylko dwa dzisiaj i na resztę w następnym odcinku. Czy ma pan jakichś zawodników na celowniku w letnim okienku? Letnie okienko już się zakończyło. Zawodnik, który był tak de facto na numer 1 na liście, to był Wiśniewski. Oprócz tego był też oddział VE, ale to zależało, czy sprzedamy pewnych zawodników. Udało się ich ściągnąć, więc jesteśmy zadowoleni z transferów w letnim okienku transferowym. Drugie pytanie, co pan sądzi o sprowadzeniu młodych zawodników ze szkółki? Tak jak odpowiedziałem w pierwszym pytaniu, jestem za ściąganiem zawodników z akademii, dlatego że po prostu chcę budować Legię pomału na zawodnikach z akademii.
Dać się rozegrać młodym zawodnikom, sprzedać ich, kupić może jakiegoś dobrego, starszego, doświadczonego zawodnika. Taki jest plan. Dobra, więc jeszcze zanim przejdziemy do kalendarza, chciałbym was poprosić o jedną rzecz. W poprzednim odcinku nie wybraliście żadnego zawodnika meczu, więc wybrałem go ja. Zawodnikiem poprzedniego odcinka był Rosołek, więc tutaj macie kartę Inform Rosołka. Tak się prezentuje i macie też statystyki. No i brawa dla Rosołka za bycie zawodnikiem odcinka i mam nadzieję, że będzie kontynuował swoją formę, bo naprawdę gra niesamowicie. A, i jeszcze po tym odcinku, na sam koniec, jak oglądniecie cały odcinek, będziecie wiedzieli statystyki. W opisie pod filmem jest link do ankiety, dlatego że YouTube teraz usunął ankiety, więc nie mogę wam po prostu dać tam w prawy róg i to jest niestety szkoda, bo lubiałem tą opcję i tam wybierzecie po prostu zawodnika odcinka na następny odcinek, żeby dostał kartę Inform. Dobra, więc w końcu przechodzimy do kalendarza i tak będzie się prezentował ten odcinek. Na początku gramy rewanżowy mecz z Rangersami, następnie u siebie podejmujemy Lechię, potem wyjeżdżamy do Płocka, żeby zagrać z Wisłą Płock i na sam koniec u siebie gramy z Wartą Poznań. No i już dobre wejście Wieteski, już Guilherme na prawej stronie boiska. Co teraz zrobi? Guilherme nadal przy piłce. Kiwa się z obrońcą. Nadal Guilherme nie wie, co zrobić, nie ma żadnego pomysłu, jest wrzutka. No ale to była nieudana wrzutka. Guilherme do Luquinhasa, jest 1-0 dla Legii. Slisz nie wie, co zrobić, nie ma żadnego pomysłu, wycofuje do Alvareza, który też nie ma żadnego pomysłu. No i blisko było, żebyśmy stracili tą piłkę w polu karnym. Teraz Hadzi, Alvarez dobrze broni, ale jest bramka Morelosa na 1-1. Coraz bliżej Hadzi, dużo miejsca, no jest 2-1 dla Rangersów. No i teraz złe podanie Wieteski, próbował wybijać. No i Aribo strzela trzeciego gola, jest w tym momencie w dwumeczu 5-5. No i musimy się teraz pozbierać, naprawdę musimy się teraz pozbierać, bo dosłownie się rozpadamy. No i piłka do Malinowskiego, Malinowski. Co teraz Malinowski zrobi? Malinowski do Rosołka. Rosołek strzela! Jest gol! Strzelamy gola na 3-2. No i teraz uciszamy cały stadion Rangersów. Szczepański do Malinowskiego. Malinowski jeszcze do Rosołka. Chyba chce jeszcze jedną szpilkę dobić. Rosołek do Szczepańskiego. Szczepański wchodzi, jest 3-3. Tak się dzieje, kiedy cały zespół jest w ataku i my, to jest mój styl gry, kontraatak.
Ale złe podanie. No i jeszcze mają szansę strzelenia chociaż jednej bramki. Norman, no i tak jest. Strzelają bramkę na 4-3. A teraz muszą nam odebrać piłkę, a dosłownie po rozpoczęciu sędzia kończy mecz, więc wygrywamy 4-3, przechodzimy do kolejnej rundy eliminacji. No i udało się, jeden krok już jest zrobiony, tylko teraz pytanie, na jakiego przeciwnika trafimy w drugiej rundzie. Dobra, troszeczkę nam się zmienił kalendarz, dlatego że teraz mamy mecz z Bazyleą w drugiej rundzie Ligi Mistrzów. Dobra, dostaliśmy teraz jeszcze ofertę za Juranovicia od Celtica. Celtic Glasgow, oferta na 2 miliony 600. Przejdę do negocjacji i zapytam się, czy zaakceptowaliby ofertę 3 milionów. Lubię, jak wszystko jest zawsze zaokrąglone. No i już groźna sytuacja pod naszą bramką, ale udaje nam się ją zatrzymać. Teraz Szczepański, który traci piłkę, ale nie, był faulowany. Więc Mladenović będzie wykonywał rzut wolny, no i bramka Mladenovicia z rzutu wolnego. Gratulacje. Piłka już do Wszołka, Wszołek do Mladenovicia, Szczepański, Kante, Kante do Kamińskiego, no ale zbyt słabe wykończenie. Szczepański do Mladenovicia, Wszołek, wrzutka do Kapustki, no i kolejny rzut rożny. Wrzutka Mladenovicia i to jest kolejny gol. Mladenović, co za mecz. Jeszcze my przy piłce. Piłka do Kante, jest 3-0. Kamiński, szybka wymiana do Szczepańskiego. Nadal Szczepański, Szczepański. Strzał z dystansu obok bramki. Wiśniewski świetnie w obronie, ale jeszcze nie dokończył roboty. Nadal Kubicki z dośrodkowaniem. No i Konrado, strzał z główki, Kwiatkowski. Widać jeszcze brak doświadczenia. No i dobra, koniec meczu, ostatecznie wygrywamy, ale standard. Wszedłem na mecz i straciłem gola. No ale dobra, nadal to są 3 punkty. No i teraz mecz drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów z Bazyleą. Dobra, Juranović ostatecznie został sprzedany za 2 miliony 750 000. Zarząd przekazał nam 2 miliony 100, które będą do wykorzystania w zimowym okienku transferowym. I do tego jeszcze dostaliśmy ofertę wypożyczenia, samego wypożyczenia z Fortuny Düsseldorf za Przemysława Kozaka, więc ja sobie to zaakceptuję. Nie wiem, czy będzie aż tak dużo dostawał szans w Fortunie Düsseldorf, no ale zobaczymy. No i już Bazylea, Alvarez broni.
Kto póki co? Bazylea no tutaj nas demoluje. No jeszcze teraz mają rzut wolny, więc ciekawe będzie. Ciekawe będzie, jak zagramy w defensywie. No i udało się wyjść <laughs> z naszego pola karnego. Malinowski teraz przy piłce do Karbownika, z powrotem do Malinowskiego. Piłka, Rosołek! Prowadzimy 1-0, a popatrzcie sobie na statystyki meczu. Popatrzcie, jak Bazylea tutaj nas dominuje w posiadaniu piłki. Guilherme do Makowskiego, Wieteska do Rosołka, który głęboko wraca. Oddział Foe do Guilherme, Guilherme do Luquinhasa, nadal Luquinhas strzela, ale Lindner. Jeszcze strzał Bazylei. No i Stolarski, czy tutaj zatrzyma Tejo? Nie, za to zrobił to Alvarez. No jest piłka do Makowskiego, Makowski do Recy, Reca do Malinowskiego. No i popatrzcie teraz tutaj na tą prędkość. Malinowski gubi przeciwnika, Malinowski ze strzałem. Zatrzymany przez Alvareza, no i wygrywamy w Bazylei 1-0. Jest to bardzo ważne zwycięstwo, dlatego że Bazyleja teraz musi wygrać u nas. A z naszymi trybunami, z naszymi fanami będzie to dosyć trudne. Więc tak de facto jesteśmy więcej niż jednym krokiem w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Dobra, mamy nowego zawodnika za darmo, Lucas da Cunha, 67 oceny ogólnej. Już Jabłoński chyba zabrał piłkę, tak jest. Już pierwszy strzał Kapustki. Kante ze strzałem, jest pierwsza bramka, tak szybko, w 15 minucie meczu. Kante przy piłce, Mladenović do Szczepańskiego, Szczepański jest 2-0. Kontra, cały czas wszystkie nasze kontry przez ostatnią chwilę były zatrzymywane przez Wisłę Płock. Ale w końcu teraz przesunęliśmy się do przodu, jednak nie, bo albo był spalony, albo faul. Jeszcze Kamiński do Kante, no i Kante z kolejną bramką, już druga w tym meczu. Slisz, Hojo, Kowalski, Wiśniewski, Kwiatkowski, dwie świetne obrony, ale później przy trzeciej dobitce, albo przy drugiej dobitce już niestety stracił bramkę. Już jest 80. minuta, wygrywamy 3-1. No już końcówka spotkania, jeszcze Kante szuka tego hat-tricka. Kante, no i jest hat-trick! Szukał, szukał i znalazł trzeci gol. I szczerze mówiąc, Kamiński jest bardzo dobrze wyszkolony technicznie. No i Kante jeszcze z czwartym golem w meczu. Co za występ. Co za zwycięstwo, co za mecz. Na wyjeździe pokonujemy, demolujemy w sumie Wisłę Płock 5-1.
Kante 5 strzałów na bramkę, 4 bramki. Kante naprawdę pokazał klasę w tym meczu. Dlatego, że w tym odcinku naprawdę się działo. Zdecydowanie Kante zasługuje na nominację do zawodnika odcinka. Te dwa mecze, które zagrał w tym odcinku, strzelił łącznie 5 bramek. Naprawdę, jako 30-latek, 68 oceny ogólnej, zastępuje Rosołka, który gra w Lidze Mistrzów. Super, super forma, więc Kante jest pierwszą nominacją. Drugą nominacją pewnie będzie Rosołek, dlatego że w Lidze Mistrzów spisuje się naprawdę świetnie w tym sezonie. 3 mecze, 2 bramki, 3 asysty. Zdobył chyba 2 bramki w tym odcinku, jedną przeciwko Bazylei i jedną w rewanżu przeciwko Rangersom. Następnie będziemy mieć Szczepańskiego, strzelił 2 bramki w tym odcinku i jedną decydującą przeciwko Rangersom, tą trzecią bramkę, która już gwarantowała nam awans. W dodatku też strzelił bramkę w ostatnim meczu w Ekstraklasie z Wisłą Płock, więc też świetna forma jego. No i ostatnim zawodnikiem, który mnie naprawdę zaskoczył w tym odcinku, jest to Mladenović. Najpierw przeciwko Lechii strzela gola z rzutu wolnego, później jeszcze ma asystę i teraz w ostatnim meczu, gdzie grał na pozycji defensywnego pomocnika, gdzie nawet tutaj pozycję mu nie pokazują, że może na tej pozycji grać, też zdobył asystę przy jednym z goli Kante chyba. Fenomenalna forma też Mladenovicia w Ekstraklasie, więc to są moje 4 nominacje do zawodnika odcinka. Mladenović, Szczepański, Rosołek i Kante. Wy decydujecie, kto będzie zawodnikiem odcinka i pamiętajcie, żeby iść do opisu pod tym odcinkiem, kliknąć w link do ankiety i zagłosować na zawodnika, którego chcecie zobaczyć w następnym odcinku z kartą Inform. Więc dobra, w takim razie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, bardzo mi to pomaga. No i wiem, że chcecie widzieć więcej odcinków z Legii. W dodatku, jeżeli mogę was poprosić o wsparcie, zostawcie też subskrypcję, bardzo mi to pomaga. No jesteśmy już pomału na drodze do 1000 subskrypcji. My będziemy się widzieć w poniedziałek w następnym odcinku z kariery Legią. W takim razie do zobaczenia, cześć!